Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów. Marcin Smugły i dzisiaj żółwie, tak, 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 tak. Powiem wam szczerze, że mam braki z dzieciństwa i bardzo się ucieszyłem, gdy wydawnictwo nagle zapowiedziało żółwie. Zwłaszcza, że obcujemy z bieżącymi historiami o czwórce dobrze znanych nam braci. Moi drodzy, zanim przejdę do fabuły, standardowo rozpocznę od kwestii, co warto przeczytać przed, ponieważ obcujemy z tomem pierwszym Wojowniczych Żółwi Ninja. Tym razem za historię czwórki braci wzięło się wydawnictwo Nagle. Dlaczego o tym wspominam? Bowiem, bowiem, bowiem swego czasu Nickelodeon, widoczny tutaj, zakupił prawa od I D W, od wydawcy Żółwi, no i nastąpił reset. I tam, moi drodzy, mamy do czynienia z pierwszym runem, który jest takim klasycznym otwarciem, klasyczną genezą żółwi, co prawda uwspółcześnioną, i to wydaje konkurencyjne wydawnictwo Amber. I tutaj, moi drodzy, ja szczerze wam się przyznam, odpadłem od tej serii z powodów częstotliwości wydawania kolejnych zeszytów, jednocześnie też kwestie finansowe dużo zagrały. Dlatego jeżeli jesteście fanem komiksów sprzed lat, kreskówki, chcecie poznać taką uwspółcześnioną historię żółwi, to myślę, że możecie sięgnąć po Amber. Zobaczcie, jak to wygląda, przeliczcie sobie, przekalkulujcie. Um, jednak no, ostrzegam, że możecie zostać po prostu z niedokończonymi wątkami. Jeżeli chodzi o tom, który trzymam w ręku, kontynuuje on zakończenie pierwszego runu. Niemniej, jak to bywa z resetami, są tak pisane, żeby nowy czytelnik mógł wejść w historii czwórkę braci, czwórkę, a, historię czwórki żółwi ninja. Co się stało żółwiami? Moi drodzy, dostajemy uniwersum, w którym bohaterowie są doświadczeni dość mocno. Um, nie żyje kilka kluczowych osób, które znamy z, ze świata żółwi. Jednocześnie bracia się pokłócili i każdy postanowił pójść swoją drogą. I pozwólcie, że trochę wam przeskoczę, bo jest tu taka bardzo jedna fajna grafika pokazująca cztery drogi, które zostały obrane przez braci. Zaczynamy od czerwonego, to jest Rafi. Rafi trafił do więzienia, będzie musiał się borykać z, z hejtem, nienawiścią, bowiem ogólnie to jest świat, który nienawidzi mutantów, a Rafi jest przedstawicielem właśnie wspomnianej grupy, dlatego no, będzie czekało go dużo wyzwań. Z drugiej strony mamy mm, globu, mamy Majkiego, pomarańczowego, który stał się gwiazdą telewizyjną w Japonii. Podpisał kontrakt, jeździ na karaoke, wcina fancy e, potrawy, no i ogólnie suszy ząbki do blasku fleszy. Leo postanowił kroczyć drogą samozrozumienia, pojednania, On postanowił udać się na pielgrzymkę, w której zmierzy się z wewnętrznymi demonami i grzechami przeszłości. I myślę, że chyba najlepiej napisany żółw z całego komiksu to jest Doni, który został uprowadzony przez typków spod ciemnej gwiazdy, wrzucony do jakiegoś ścieku. Co prawda oni wychowali się w ściekach, ale został po prostu zamknięty w klatce i używany jest jako mutant do nielegalnych walk, gdzie jest głodzony, bity non-stop i ogólnie ma pewne problemy psychiczne, o których będę mówił troszeczkę szerzej. I tak, moi drodzy, historia toczy się tak, że żółwie będą musiały znowu połączyć siły, ponieważ okazuje się, że klan Stopy, czyli to są te ziomki od Shreddera, postanawiają dopaść żółwi. Stwierdzili, że skoro bracia nie trzymają się razem, każdy poszedł swoją drogą, jest to idealny moment, żeby się za nich zabrać. No i właśnie, jak wyjdzie spotkanie po latach, czy żółwie się połączą, czy może klan Stopy kogoś dopadnie, to pozostawiam wam do sprawdzenia. Oprócz, moi drodzy, historii braci są jeszcze historie postaci pobocznych, ale już wam nie będę mówił, kto, nie chcę wam tyle spoilerować. I tutaj jeszcze wspomnę o jednym wrogu, bowiem okazuje się, że w Nowym Jorku będzie nowy burmistrz, który wypowie wojnę mutantom. I tak, moi drodzy, bracia staną się osobami poszukiwanymi przez policję. Także nie dość, że klan Stopy, to jeszcze policja będzie gonić naszych bohaterów. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o fabułę. Resztę pozostawiam wam do odkrycia. Cofam się do samego początku i opowiem o moich wrażeniach. I chciałbym podkreślić, że mamy do czynienia z dobrym komiksem superhero. Jak dla mnie Aaron ma pomysł na żółwi. Podoba mi się to, że pomimo, że mamy kawał historii, dużo zmian, które na pewno wniósł pierwszy run, ja tylko znam początek tak naprawdę tego runu, który był wydawany przez wspomniane wydawnictwo Amber, także za dużo nie wiedziałem, co się dzieje z, z żółwiami. Nie przeszkadzało mi wejść w tą historię, zrozumieć, o co chodzi. I tak, moi drodzy, chcę podkreślić, żeby to wybrzmiało na samym początku, jest to dobry komiks superbohaterski, który ma pewne mankamenty. I ostatnimi czasy ja bardzo zwracam na to uwagę, podejrzewam, że to jest po prostu pewien taki bezpieczny schemat, który dość często pojawia się w różnych komiksach superbohaterskich, bowiem Aaron postanowił zaserwować nam cztery razy praktycznie tą samą historię, ten sam schemat prowadzenia historii, bowiem poznajemy na początku żółwia, jaką drogę obrał. Cały czas wisi gdzieś w powietrzu temat zgrzytu, że trochę jest mu smutno, że nie jest z braćmi, ale musi sobie jakoś radzić na tej swojej drodze i nagle dzieje się coś, coś w postaci pojawieniu się ninja z klanu Stopy. No i oczywiście szacher macher, żółw postanawia połączyć się z innymi braćmi. I tą, moi drodzy, historię mamy razy cztery. Co według mnie jest trochę słabe. No, brakuje mi przy niektórych żółwiach troszeczkę większego zbadania problemu psychiki, postaci, zagłębienia się w problemy, bo uważam, że jest to ciekawy motyw na przykład Rafiego w więzieniu. Nie mamy o tego za dużo informacji, a pasowałoby z trzy cztery zeszyty, ewentualnie jakieś wprowadzenie miniserii, która by troszeczkę więcej nam opowiedziała o Donim. Z całej czwórki, przepraszam, o, o Rafim. Właśnie z całej czwórki żółwi tutaj przedstawionych, ja uważam, że najlepiej jest przedstawiony Doni, który po prostu z racji zamknięcia i głodowania i udziału w nielegalnych walkach zaczął, miał, zaczął mieć pewne powody psychi-, zaczął mieć pewne problemy psychiczne. Mikey według mnie też ma fajny motyw yy, takiego, wiecie, tłustego, spasionego żółwia, który osiadł na laurach i już nie jest taki fit, taki sprawny jak poprzednio w stosunku do Rafiego, który non-stop ćwiczy w więzieniu. Dla, zabrakło mi też kilku stron, żeby pokazać przemianę Leo. Jest tam też taki motyw, że Leo trafia nad, nad rzekę i będzie, tutaj właśnie jest ten motyw, trafia nad rzekę Ganges, jak dobrze pamiętam, i mm, będzie przebywał z żółwiami, które mają taki kanibalistyczny mm, tryb życia. No nie chcę wam za dużo zdradzać, ale szkoda, że ten motyw też nie został bardziej pogłębiony. Jeżeli chodzi o sferę graficzną, to już zauważyliście, że mamy tutaj sporo artystów i pozwólcie, że się cofnę do samego początku. Um, wszyscy artyści tutaj wymienieni. Pomysł Aarona był taki, że co zeszyt, to nowa osoba. I w pierwszym tomie sprawdziło się to świetnie. Jak dla mnie inna kreska, inny artysta idealnie pokazuje, że obcując z każdym zeszytem mamy oddzielne historie. Oddzielne historie, które finalnie połączą się w jedno. I teraz pytanie, jak to będzie kontynuowane? Bo jeżeli w drugim tomie <laughs> będę miał historię, gdzie będzie, każda będzie rysowana przez innego artystę, to może wyjść różnie. Historia komiksów superbohaterskich pojawi-, pokazała, że taki sposób rysowania może pomóc, ale może również zasko-, zasko-, zaszkodzić serii. I taki sposób, że masz jedną ciągłość e, i różnych artystów, najlepiej sprawdza się w zeszytówkach, a nie w e, tomach zbiorczych. Dlatego tutaj czekam na tą drugie. Myślę, że, że jak najbardziej rozwiję moje wątpliwości. Póki co zabieg mi się podobał. Kreski są różne, style są różne i myślę, że dla każdego coś dobrego. Ja akurat byłem zadowolony z tego rozwiązania. Tutaj wam troszeczkę tak pozwoliłem przekartkować, żebyście zobaczyli różne historie. Mi najbardziej przypadł do gustu styl do niego. Jest dla mnie taki najbliższy tych pierwszych historii o żółwiach, które znam sprzed lat. Tutaj nie będę wspominał <laughs> o pewnym wydawnictwie, które, po, które chciało publikować pierwotne historie o żółwiach ninja. Tutaj puszczam oczko do starych komiksiarzy. Dobrze, moi drodzy, nie przedłużam, bo się jak zwykle rozgaduję. E, przechodząc do podsumowania, uważam, że ten komiks jest jak e, pudełko czekoladek. Dla każdego coś dobrego. Um, I jak to bywa właśnie z takimi czekoladkami? Jedne wam zasmakują, inne nie. Niemniej finalnie mogę powiedzieć, że jest to dobrze upichcone dzieło. Podoba mi się sposób prowadzenia narracji. Podoba mi się to, że tak naprawdę to nie jest kolejna geneza, to nie są kolejny raz żółwie, które muszą się uczyć, jak żyć od mistrza Splintera i kolejne żółwie, które walczą ze Shredderem, tylko to są bohaterowie, którzy już coś przeszli. Jest dużo zmian w tym uniwersum i tak naprawdę będziemy na nowo budować drużynę. Dobry pomysł, zobaczymy, jak się będzie rozwijać. Trzymam kciuki za Jasona Aarona, żeby poprowadził dobrze albo bardzo dobrze tą historię. Niemniej, jeżeli jesteście spragnieni bardziej takich klasycznych historii, gdzie no, żółwie wcinają pizzę Kałabanga i, i nawalanka ze Shredderem, to możecie spróbować wspomniane dzisiaj wielokrotnie wydawnictwo Amber. Ale tu wzdechnę na sam koniec. <laughs> To tyle, moi drodzy, ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Jeżeli wam się podoba, to zapraszam was na kanał. Tam również prezentuję inne komiksy superbohaterskie, komiksy amerykańskie, europejskie, ba nawet i japońskie, koreańskie, także do wyboru, do koloru. Zapraszam was również na Facebooka Gostka od Komiksów. Tam wrzucam informacje odnośnie zbliżających się innych tytułów, audycji, także sociale jakoś tam działają. To tyle. Dzięki za wszystko. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.